No i jak się maluje?
Nie przebija nigdzie, także jest fajnie.
Lubię robić niespodzianki. Zrobiłem już niejednokrotnie przeróżne numery. Jak zobaczyłem zajawkę programu, od razu zapaliło mi się czerwone światełko. Przeszedłem casting, wszystko się udało i zobaczymy, jak to wyjdzie. Chociaż nie wpuszczają mnie, nie wiem, co tam się dzieje. W tajniki całej akcji jest wprowadzona rodzina, także wszyscy jesteśmy w wielkiej niepewności i zaciekawieniu, co w ogóle z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że żona będzie zadowolona.
Dzień dobry. O, witamy panów, witamy.
Witamy.
No jak ładnie idzie.
Jak tam pracę?
Chociaż czasu mało, ale ładnie.
Co, co skręcacie?
To co, pomagamy? Bardzo ładnie wyszła ta tapeta.
No, no super, super fajnie.
Jeżeli to jest off-white, to już wiem, co to jest off-white. To co, pomagamy?
Krzysiek, z czym masz, masz problem?
Panowie, to ja już to skręciłem, dobra, ja już jestem zmęczony, chyba czas zrobić przerwę.
Co teraz?
Kołków rozporowych zepsuć nie można, to mogę pomóc.
Słucham? Nie ma kogo. No. Musimy też pamiętać, że dane pomieszczenie spełnia funkcję pokoju gościnnego, dziennego, jadalni i również gabinetu naszego pana domu. Fajnym rozwiązaniem jest wydzielenie tej strefy. Tam zastosujemy ścianę japońską, którą w każdej chwili możemy przesłonić, zasłonić mały miszmasz, bałagan.
Wszystko jest utrzymywane w jak największej tajemnicy. Trzymamy się dzielnie, córki a też są ciekawe, mamy reakcji, także powiedziały, że na pewno nie zdradzą. Żona jak dzwoni, to wymyślamy najprzeróżniejsze scenariusze, co żeśmy robili, a co będziemy robić. Ustalamy wszystkie szczegóły, po najmniejsze detale, żeby czegoś nie zdradzić przed godziną zero. Myślę, że uda nam się ta niespodzianka.
To co, panowie, prosimy? O, tutaj ta, ta kanapka, poprosimy. Ktoś dzwoni. Przesuń, aby odebrać. Halo?
Halo, witam panie poseł Marek
Cicho, cicho, cicho. O, witam serdecznie, panie Marku. Wie pan co, mamy taki e, malutki problem, że brakuje nam czasu, więc e, generalnie wszystko jest w porządku, ale gdyby mógł pan tak e, wie pan, nie śpieszyć się, dbać o przepisy. W końcu tyle tych znaków jest na ulicach, warto czasami jakiś zauważyć.
Właśnie o to chciałem zapytać, jak tam przygotowania, czy wszystko jest gra i, i tak jak miało być z harmonogramem.
Gra i buczy, ale powolutku, zatem e, potrzebujemy troszkę więcej czasu.
Opóźnienie maksymalne, jakie może być.
To jesteśmy w taczu. Dobra, jak nie będziemy otwierali drzwi, to będzie pan wiedział, że jeszcze musi żonę przetrzymać.
Dobra, dobra.
Dobra, okej, to wszystkiego dobrego. To co panowie, do roboty, raz, dwa.
Aby ożywić to wnętrze, proponuję wprowadzić, zaprosić zieleń do środka. Zieleń pojawi się w dywanie, w dodatkach takich jak poduszki. W takiej kolorystyce odpowiednio odpoczniemy. Jeszcze nam został dywan.
Przepraszam, czy pani była umówiona?
Wychodź, rozpakowujemy dywan.
Powiem szczerze, że naprawdę bomba. Wygląda wszystko świetnie. Chciałbym tak mieć.
To co? Szacunek, naprawdę, bardzo ładnie.
Naprawdę, super. Bardzo.
Do widzenia, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Cześć, cześć, cześć. Ja padam, padam, padam.
Słuchaj, zostało nam siedem minut.
Otwórz oczy, jak ja ci powiem. Dobra?
Dobrze, dobrze.
Nic nie pachnie.
Coś pachnie.
Nic nie pachnie. Nic nie pachnie. Nic nie pachnie.
Pachnie.
A teraz otwórz oczy.
Tada!
Niespodzianka!
To jest dla ciebie.
Witamy w programie Akcja Stylizacja Dwójki.
O Jezu!
Pani Wiesławo, to wszystko dla pani. Pan Marek potajemnie na trzy dni zmienił pani całą przestrzeń życiową.
Zorganizował.
Podoba się?
Jak, jakie wrażenia?
Je, jeszcze nie wiem.
To my uciekamy, uciekamy.
Zamilkła mama, zamilkła. Ale zadowolona, nie wyrzuci męża z domu, ani córek.
Far away from the crowd, Where there's nothing
Udało się, nic nie podejrzewała. Jaka radość, pięknie. <laughs> No co, panie Marku, teraz można się przyznać, przeprosić za te wszystkie kłamstwa, <laughs> które przez trzy dni miały miejsce.
Dobry jesteś w tym, muszę ci powiedzieć.
O, o.
for a time.
Było nam bardzo miło.
Dziękuję bardzo.
Gratulujemy pani bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że pani się dobrze wiodło. Panu Markowi wytrwałości. Szpiegiem mógłby być fantastycznym, naprawdę.
No, to, to wiem.
Dokładnie. Wszystkiego naj.
Powodzenia. Na razie, hej.
Wow, super.
Dobra, pierwszy odcinek za nami, żółwik.
Udało się.
Co, szesnaście przed nami, jedziemy.
Wow, jeszcze szesnaście. Super, ekstra.
Szanowni Państwo, jeżeli wy chcecie wystąpić w naszej akcji stylizacji, nic prostszego. Wyślijcie do nas maila. Adres podany jest na dole ekranu. Do maila dołączcie zdjęcia mieszkania i co? Widzimy się za tydzień o tej samej porze. Hej. Jedziemy, jedziemy! Więcej o akcji stylizacji w nowym numerze miesięcznika Klaudia.
Naprawdę to się odbywa w trzy dni. A tutaj nie ma żadnej przysłowiowej ściemy. A tempo jest niesamowite, wrażenia są niesamowite, a akcja jest niesamowita, adrenalina płynie pełnymi żyłami. Po prostu odjazd. Polecam szczerze, naprawdę warto.
Boże, i ty?
Wow! No super.
Naprawdę ja myślałam, że, że wyjazd do tego spa to jest końcówka. Jakaś. Początek. Początek, ale nikt mi nic nie powiedział, nic nie zdradziłyście wy też.
Jesteście
No, to miała być niespodzianka. No niespodzianka, owszem, ale taka.